Co tu się dzieje? Jak my mamy grać w piłkę w taką pogodę? Ale to będzie <laughs> przerąbane. O ja. O ja. Tylko na parkingu nie było samochodów i ludzi też nie ma do grania. Co jest zgrane? Co jest zgrane? Jeszcze jest chwila do meczu, ale dostałem wiadomość, że mecz jest odwołany ze względu na to, że przeciwnika nie będzie i chyba nie będzie. Natomiast ja napisałem chłopakom, że słuchajcie, no przyjeżdżają, że przyjechać to i tak po prostu, to i tak trzeba, tak? Bo protokół i tak dalej, ale no nie wiem, jak tam były ustalenia. Ja wiesz, ja przygotowany, chociaż mam jeszcze kontuzję, ale postanowiłem, bo nie było ludzi. Miało nie być ludzi i miałem stanąć po prostu na bramce. No nic, no po prostu <laughs> sam jestem. Ktoś tam jeszcze, ktoś tam przyjechał, ale wykorzystam ten czas i podjadę teraz do mamy i do babci. Czekaj, no pokaż, przecież nie będę, jak ty powiedziałeś, że bez biust? Dobra, okej. Tutaj na tym <laughs> zdjęciu jest słynna obecnie influencerka. Co? Dlaczego zasłaniasz? No przecież i tak nie widać chyba, tak? Ale nie mogę tutaj pokazać właśnie z wiadomych względów. Mama robi jakieś porządki i znalazła moje jakieś stare prace. No i tu są jakieś też katalogi.
Awangarda. A to jest z 2010 roku, czyli 11 lat, tak?
O. Czyli jest 11 lat. To jest dla różnych producentów.
O, i tak wyglądałeś.
Tak, tak kiedyś się wyglądało. Czekaj.
Taki szczuplutki.
Ja wydałem taki katalog i rozsyłałem do różnych. To na przykład dla producenta kostiumów kąpielowych było. To dla producenta płaszczy. Tutaj też takie jakieś fotki. Ale to są stare, to są... Ojej, dawno, dawno temu. O, dla producenta jakichś krawatów. Producent kostiumów kąpielowych. Kostiumy kąpielowe.
O, a tu jaki chłopaszek.
Tutaj pokaż. O. Producent sukien ślubnych. Producent sukien ślubnych. A to... <laughs> A to jest Michalina, moja chrześnica. A to jest Marysia, moja siostra.
Kasia.
A, tak. Producent rajstop, rajstopy, ubrania, coś takiego. A to jest sesje ślubne, tak. To są zdjęcia ślubne, o. Takie robiłem. Ja w ogóle byłem pierwszy, no nie, drugi. Powiedzmy. Ale jeden z pierwszych, byłem jeden z pierwszych w Polsce, który wprowadził takie zdjęcia. Teraz to jest norma, ale kiedyś takich zdjęć nikt praktycznie nie robił. O, a to jest chyba gdzieś we Francji, z tego co kojarzę.
To jest 12.
Z 17 roku.
Tak, 4.
To jest jakiś wywiad ze mną w tym chyba, w gazecie.
Ty, tak.
O, tutaj też kostiumy kąpielowe.
Nawet w jednej z gazet takie oto moje zdjęcie. Tu nie wiem, czy to będzie widać. Marcin Mazur, fotografia Marcin Mazur. Wakacje, wakacje. Ja teraz gram sobie jeszcze fifkę i zostało mi... Ile meczy? 14 zostało mi. A przed chwilą grałem z gościem w dogrywce. <laughs> Tak mi napisał, no i przegrał. <laughs> A w ten weekend gram takim składem. Idziecie robić obiad. Ja nie pójdę stąd, będę stał nad wami, dopóki nie pójdziecie.
No to możesz sobie postać.
Rosół. <laughs> Rosół będzie. Ruszać się.
To możesz sobie postać.
Ruszać się.
Co to jest za stół?
Jak to jest za stół? No to jest nasz stół, tylko jeszcze nie był używany, taki szeroki. Słyszymy jak ten. Jak z Miłoszem, bo znaczy Miłosz robi rosół.
Od kiedy mamy taki stół?
Synu, od zawsze.
<laughs> Od początku. Ale wiesz co mamie zaproponowałem? Żebyśmy grali w tenisa.
Tak.
Czy nie można by było w tenisa tutaj zagrać sobie?
Kup sobie.
Stołowego.
Ja zapłaciłam za ten stół 1200 zł. Ja zapłacę za twojego tenisa.
Ile? 1200 zł zapłaciłaś? Ojej.
Tato!
Ej, ale gdyby była ta folia, to można by było grać.
Ty jesteś genialny! Gram w tenisa tutaj. No patrz, no to nam to się...
Naprawdę.
Tak. Dobra, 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 jest!
Idź robić rosół. I była folia i teraz jest dopiero ta folia zrywana.
Tata, a gdzie można kupić, a siatkę jak zrobić siatkę?
A można kupić taką siatkę, że tutaj przymocujesz, o.
Zapomnijcie, nie będziecie grać na moim stole w tenis.
Ja mam na... No to ma patrz, no tutaj coś po prostu damy jakąś tą na chwilę, żeby się nie wyciągnął.
Ale nie ma potrzeby, przecież nic się nie stanie chyba z tym stołem.
Nie będziecie grać na moim stole w tenisa, powiedziałam. Idź do obiadu.
Będziemy, będziemy.
Chyba.
Ale mamy nie będzie w domu, to tak będziemy. Ale jaja.
I dobrze, teraz tak. Miłosz, nie pokazywałem tego ze względu na widzów i też Miłosza, ale sam pokroił całego kurczaka i uczy się. Teraz co to jest za warzywo?
A powtarzam, że krojenie kurczaka to jest ciężkie, bo tam trzeba kości jakoś ten, tak brać i wszystko, więc żebyście sobie nie myśleli, że to jest łatwe. A jak chcecie spróbować, to spróbujcie, ale żeby rodzice byli obok was.
O ile rodzice umieją.
No właśnie, bo na przykład moja mama nie umie.
Dobrze, teraz... Nie, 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 nie.
No nie, ja, no
Odkrój samą końcówkę i tyle. Z jednej, z drugiej strony.
to wiem, bo przecież kroję świnką.
Zostaw coś dla świnek, jedno, a dwa wrzuć do rosołu.
To mogę.
Pierwszy test. No i jak?
Dobre.
Dzisiaj będzie testowanie. Pierwszy raz Miłosz zrobił sam rosół.
A w szkole?
Czuję aromat, delikatność, dynamikę. Pewnie już nie wiem, o czym mówię.
Dawaj sobie na nie, bo ja nie chcę wylać to.
No, dobra, spróbuj.
Co mi tak mało?
Dobre.
Ale dobry?
Mhm.
No to już wiem, kto będzie teraz robił rosołki.
Tylko ja bym dał soli bardziej.
A jednak więcej soli. No to sól możesz sobie dosolić.
Nie, ja nie chcę soli.
To wcale nie jest śmieszne.
Nie. No nie, to nie jest śmieszne.
Julka, ja bym ci radziła tak przestępców nie zatrzymywać.
No bo ja się wstydzę.
O Jezu, a ile ja mam lat, że ja się wstydzę.
Teraz jestem młodzieżowym dzieciakiem. Wstydliwe, nienawidzę w tym chodzić.
Dlaczego? Ale ja ci powiem lepszy numer. Miłosz będzie w podobnym chodzić.
Nie. W zielonym będzie.
Nienawidzę.
No to no dobra, no ale w podobnym.
I Bartek.
Dostaliśmy wezwanie.
Ja dostałam wezwanie.
A, ty dostałaś, aha, dobra.
Tak wiem, też się z tego śmieję, spoko.
Wezwanie w sprawie 18 urodzin. Poczekaj.
Weź tego.
Dziękuję.
Jakie bogactwo! Julka, jesteśmy bogaci!
Wiesz, Julka, pół ci nie urywa.
No.
Dziękuję.
Co?
Ej, no a wujkowi dałeś?
Nie no.
No wujkowi! No przecież ciągle słyszę o tych lodach i nawet nie wie, o co chodzi.
Nie, bo ja nie...
Dobra, już.
Dobra, Hania dostaje zdjęcie, nie?
Człowieku, to jest afera o takie patyczki.
Jezu, jestem w szoku, nie?
Tak, to jest oto. To oto.
Rozmawiało się.
Wiesz, ja ci podziękuję, ale ja pójdę na balkon.
Tyle. Cały miesiąc szukania.
Jednak zapalę.
Cały miesiąc szukania, tak.
Naprawdę?
Cały miesiąc szukania. Musiałam przyjechać aż do Piotrkowa, żeby je dostać.
Oj.
Cały miesiąc szukania lodów ekipy, szok, nie?
Co? Bogactwo!
Na dzisiaj to już wszystko, dzięki, cześć.